Znowu się zepsuł. Zmaslo doradzał. Weź ThinkPada. Halo, Sajmin. Ej, kto to mówił? Kto to mówił? ThinkPad. Przesadzony trackpoint. Nowoczesny touchpad. I ta zarąbista klawiatura. Otóż muszę wam powiedzieć, że ten trackpoint to nawet nie jest y, głupie rozwiązanie, a nawet y, bardzo ciekawe i nawet dobrze działające. No chyba, nie chyba. O, czekajcie. To jest rozwiązanie scrollowania, bo trzymamy touchpad, znaczy trackpoint, wciskamy takie coś. Sobie zjeżdżamy. Proszę bardzo. Zobaczmy, jak tutaj sprawa jest z oglądaniem filmu. No nie wiem, załóżmy, że jakiś mój odcinek jest bez problemu. To znaczy, no zaraz będzie bez problemu. No ale czekajcie, to jest dwurdzeniowa i piątka. Czekajcie. O panie ThinkPadzie. Co to za maniery? Ja wiem, że masz integrę, ale... Ech. Zobaczcie. Film bez problemu się odtwarza. W jakiej jakości? Czekajcie, o, jakość cztery K, więc jest naprawdę spoko. Dobra integra, naprawdę polecam. Generalnie tego lapka używa się naprawdę dobrze i, je, i mi się bardzo podoba używanie tego trackpointa. Jest fajny, taki ciekawy i próbuję się do niego, można powiedzieć, przyzwyczaić. Kolejną zarąbistą sprawą w ThinkPadzie jest te malutkie światełko, które znajduje się z tyłu. Mały akcent, a cieszy oko. Kolejną bardzo ważną zaletą ThinkPada T pięćset sześćdziesiąt jest to, że się nie grzeje i możemy sobie oglądać film, możemy robić, no pracować na tym komputerze, a on się zbytnio nie grzeje.
A jak już przy grzaniu jesteśmy, no to jak na ThinkPada przystało, mamy najlepszy procesor w klasie. Oczywiście w klasie i piątek, bo mamy nie sześć dwieście U, tylko mamy sześć trzysta U. I to jeszcze z turbo dochodzącym do dwa dziewięćdziesiąt cztery gigaherca. I ja wiem, że zaraz będą pisać ha, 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 on ma dwa rdzenie, on ma dwa rdzenie. Tak, ma dwa rdzenie, ale do nawet do pracowania na home office, yy, bo teraz najczęściej są właściwie takie ThinkPady używane, yy, no to dwurdzeniowiec spokojnie sobie starcza i nawet może on konkurować z siódmą, ósmą, no do dziewiątej, dziesiątej trochę mu brakuje, ale jest on porównywalny do procesora z mojego laptopa, który miał siedem dwieście U i trzy jeden w turbo. I też miał dwa rdzenie. Jeśli chodzi o G P U, to jest śmiech na sali, ponieważ jest to Intel H D Graphics pięćset dwadzieścia, który zabiera nam aż połowę RAM. Nie wiem po co, ale szybko już policzyli, że RAMu mamy siedem giga, D D R trzy, tysiąc sześćset megaherców. No jest okej. Nie narzekam. Jeśli chodzi o klawiaturę, to jest ona przegenialna. Nie dość, że ma podświetlanie w dwóch trybach, to pisze się na niej wręcz genialnie. Ważne dla moich widzów jest to, czy na tym sprzęcie da się sprawdzać modyfikacje. Sprawdźmy. Oczywiście będę robił to trackpointem. Bezproblemowo. Zobaczcie. Nie odrywam rąk od klawiatury. Proszę bardzo. Lekkie ścinki są, ale to chyba przez optymalizację strony po prostu. No a tak poza tym naprawdę jestem pod wrażeniem tego, jak wymyślił to I B M i że to serio jest takie wygodne. Jeśli chodzi o przeglądanie stron internetowych, to Jest no jak, jak w normalnym komputerze. Zobaczcie, bezproblemowo. Jedyne co, to trzeba się trochę przyzwyczaić do tego trackpointa, a jak już się człowiek przyzwyczai do niego, to jest no nawet lepiej niż na samym touchpadzie. Przeglądanie filmów na YouTubie jest również bardzo płynne i bardzo dobre. ThinkPady są warte tej ceny, no bo jak wiadomo, ten sprzęt nie jest tani, a podzespoły wcale nie takie najlepsze. Jeśli chodzi o wykonanie, to jest ono naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Jeśli chodzi o klawiaturę, również nie mam się do czego przyczepić. Trackpoint, no trzeba się trochę przyzwyczaić, ale potem jest już naprawdę dobrze i łatwo. Ja, jeśli chodzi o to, jakiego bym ThinkPada wybrał, to polecam wam jakąś używkę, bo to, co teraz Lenovo wyrabia z tymi cenami tych ThinkPadów, to jest chore. Muszę wam powiedzieć, że znalazłem jeden problem, przynajmniej dla mnie, jeden problem ThinkPada. Jeżeli używam touchpada, fu, używam trackpointa, to nieraz mi się zdarzyło, że zamiast tego klawisza wcisnąłem spację. I na przykład przy oglądaniu filmu jest to bardzo irytujące. A dodatkowo klawisz funkcyjny jest w miejscu kontrola, a kontrol jest w miejscu klawisza funkcyjnego. No, ludzie, kto to projektował? Ja wiem, ja wiem, już teraz wszyscy w komentarzach piszą F S O P D I, F S O P D I, F S O P D I. Polecam, najlepsze samochody, tylko takie się liczą. Nic innego się nie liczy. W sumie ThinkPad jest trochę jak fidget spinner. Jest fajny, ciekawy, ale szał na nie już minął i to dawno. Rozumiem, ThinkPad no, jest dobrą, wytrzymałą maszyną. No i tak jak ThinkPad jest, i tak jak spinner jest fajny, wytrzymały i można się nim pobawić. Z ThinkPadem jest podobnie, też można się nim pobawić, niestety Mm. Fidget spinner kosztuje jakieś dwadzieścia złotych, a ThinkPady pięć sześć tysięcy. Ale jak mówiłem wcześniej, jeżeli traficie takiego używanego ThinkPada, to myślę, że nawet Polonez z twojej dzielnicy pomruga ci długimi. Znaczy u mnie w dzielnicy nie ma Poloneza, znaczy pewnie jakiś tam jest, ale u mnie na osiedlu stoi niebieski maluch, Elegant, a najbliższy Polonez to jest Faro M R dziewięćdziesiąt jeden, stoi na działkach. Polecam. Jest bardzo duży kwiatów M R osiemdziesiąt dziewięć. Klawiatura jest po prostu genialna. Jest bardzo dobrze się na niej pisze, zresztą zobaczcie. I to, co, na co chyba czekają wszyscy. Biję ThinkPadem w parapet. Nic się nie stało. ThinkPad nadal żyje. To udowodnił po chwili. To był taki luźny odcinek na trzysta trzydzieści subskrypcji. Bardzo Wam dziękuję za, za tyle subskrypcji i no wiedziałem, że kiedyś to wbiję, ale nie wiedziałem, że tak szybko. Jestem bardzo Wam wdzięczny za to i myślę, że spokojnie dobijemy do tysiąca subskrypcji, dziesięciu tysięcy subskrypcji, a może i nawet stu tysięcy subskrypcji, ale to zależy tylko od Was, więc błagam, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Siemano!